Cześć moi drodzy, z tej strony Brewa z fanklocków kropka p l, a przed Wami krótka recenzja najnowszego klasycznego Batmobila, który pojawił się na rynku dosłownie w tym miesiącu. Dlaczego krótka? Ano dlatego, że jest to najmniej satysfakcjonujący build, jaki miałem okazję budować z nowości LEGO w tym roku. Szczegóły w materiale. Zapraszam.
Październikowy Batmobil z klasycznego serialu telewizyjnego o Batmanie ma dwie główne zalety. Jest stosunkowo tani, a do tego ładny po zbudowaniu. Zanim więc zacznę narzekać, skupmy się na tych dwóch cechach. Po drogim Batmobilu z filmów Burtona oraz Tumblerze z Batmanów Nolana otrzymujemy dla odmiany pojazd wyceniony bardzo atrakcyjnie. Za ponad tysiąc osiemset elementów zapłacimy katalogowo sześćset sześćdziesiąt złotych, co wygląda znacznie lepiej niż choćby cena Tumblera, kosztującego tysiąc dwieście złotych, a złożonego z zaledwie około dwustu pięćdziesięciu części więcej. Do tego nowy, klasyczny Batmobil to mokry sen fanów superbohaterskiego modelarstwa, bo oddany jest bardzo wiernie, z odpowiednim pietyzmem, a do tego jest duży, mierzy aż pięćdziesiąt centymetrów długości. Z pewnej odległości nowy wehikuł Batmana wygląda jak prawdziwy, dopieszczony pod kątem detali model, a nie konstrukcja z klocków. Robotę robią tu między innymi specjalne szybki, zaprojektowane specjalnie dla tego builda. Jestem bardzo ciekaw, czy kiedykolwiek zobaczymy je gdzieś indziej. Niestety tu kończą się zalety klasycznego Batmobila, a dużych wad, jakkolwiek dość subiektywnych, ma on tyle, że właściwie nie wiem, od której zacząć. No to może od tej. Konstrukcja jest praktycznie pozbawiona jakichkolwiek elementów ruchomych. Mamy tu tylko kręcące się koła, otwierany bagażnik z Batkomputerem i tyle. Brakuje tu choćby tak podstawowej, zdawałoby się, funkcji jak układ kierowniczy, co razi w oczy tym bardziej, że syrena na szczycie samochodu aż prosi się o to, by użyć jej jako elementu sterowania tak zwaną ręką Boga. Pojazd jest też pozbawiony jakichkolwiek funkcji związanych z jego niestandardową rolą. Nie możemy rozsypać na drodze kolców, wystrzelić liny z kotwiczką czy użyć spadochronu. Okej, to ostatnie może to trochę tłumacz, ale wiecie, o co mi chodzi. Jest to bardzo dziwne, tym bardziej, że w środku modelu mamy ogrom niewykorzystanej przestrzeni, a bondowski Aston Martin z Kreator Experta miał wiele ultraciekawych funkcji bawialnych przy rozmiarze mniejszym o jedną trzecią i zbliżonej cenie katalogowej. Użyte techniki budowania również nie zachwycają. Jak wspomniałem, w modelu mamy sporo wolnej przestrzeni, więc zasadniczo budujemy pustą skorupę, a ciekawsze miejsca obejmują tylko siedzenia oraz front pojazdu, częściowo budowany w inwersji. Poza tym to w dużej mierze dociskanie klocka do klocka z okazjonalnym obrotem o dziewięćdziesiąt stopni. Sytuacji nie poprawiają również naklejki. Może nie jest ich strasznie dużo, ale ich rozmiar i układ wymusza bardzo staranne dopasowanie, o ile oczywiście zależy nam na odpowiednim wyglądzie modelu. Naklejkę znajdziemy również na tabliczce opisowej, która z kolei jest potwornie biedna. Nie do takiego standardu przyzwyczaiły nas poprzednie modele z tej miniserii. Wreszcie minifigurka. Batman sam w sobie jest bardzo okej, zwłaszcza że ma gumową pelerynkę, ale brak Robina w tak charakterystycznym modelu woła o pomstę do nieba. W Tumblerze dostaliśmy Jokera, a właściwie mógł być to ktokolwiek inny, natomiast tu zabrakło postaci, która jest dla właściwego serialu ikoniczna.
To bardzo dziwna decyzja, którą trudno mi zrozumieć. Ogólnie odnoszę wrażenie, że na projekt nowego Batmobila zabrakło budżetu, albo ktoś w centrali LEGO uparł się, że model ma być duży i tani. Niby to zadziałało, bo to chyba największy możliwy model samochodu, jaki możemy dostać za kwotę katalogową na poziomie około sześciuset pięćdziesięciu złotych, ale braki w podstawowych funkcjach są tak znaczące, że aż trudno było mi w nie uwierzyć. Zdecydowanie wolałbym dopłacić do modelu te sto dwieście złotych i dostać chociaż możliwość skręcania kół, bo zdecydowanie jest na nią miejsce. Najprościej mówiąc, nowy Batmobil to model stricte wystawowy, opatrzony metką z całkiem korzystną ceną. Nie spodziewajcie się jednak po nim niczego poza tym, że będzie bardzo dobrze wyglądał na półce. Polecam go wyłącznie hardkorowym wielbicielom Mrocznego Rycerza, którzy nie wyobrażają sobie nieposiadania kompletu jego pojazdów w dużej skali. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym modelu i czy jesteście równie zawiedzeni jak ja, czy może dokładnie tego się spodziewaliście. W międzyczasie możecie też podrzucić nam łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze nas nie śledzicie. Zapraszamy też do wspierania nas na Patronite, dzięki czemu materiały takie jak ten możecie dostawać z wyprzedzeniem. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach.